Dużym problemem w ostatnim okresie, zdaje się, zaczynają być opady nawalne, czyli to, co mieliśmy ostatnio w Zamościu, w Warszawie czy w okolicach Warszawy, czyli nagle w ciągu kilku, kilkunastu godzin spada, nie wiem, miesięczna czy blisko jednej trzeciej sumy rocznej opadów na danym obszarze. I co wtedy możemy zrobić? No przed gwałtownymi opadami się nie uchronimy, bo żaden system kanalizacyjny nie jest w stanie przejąć takiej ilości wody, więc jak możemy się chronić? Możemy tę wodę skierowywać na obszary zielone w mieście, stwarzać jak największą przestrzeń właśnie do infiltracji. Zwróćmy uwagę, że te problemy z tymi powodziami miejskimi są w miejscach czy w tych dzielnicach, gdzie mamy po prostu dużo przestrzeni zabudowanej. Place, ulice, mało zieleni. Więc naturalną odpowiedzią jest właśnie zwiększanie terenów zielonych, rozstrzel-, rozszczelnianie powierzchni miejskiej, pozwolenie na to, żeby ta woda mogła swobodnie wsiąkać, oczywiście tam, gdzie jest to możliwe. A przy okazji jest to również sposób na ochronę, na złagodzenie skutków suszy, bo jeżeli wodę zatrzymamy w miejscu, gdzie ona spadnie, no to tę wodę możemy potem wykorzystać. Powodzie miejskie czy powodzie błyskawiczne to jest zjawisko, ono nie jest nowe, ale wszystko wskazuje na to, że ono będzie się coraz częściej pojawiać, będzie coraz intensywniejsze, a to właśnie wynika ze zmian klimatu, tak z gwałtowności tego, co się dzieje w atmosferze. Atmosfera zaczyna troszeczkę przypominać taki podgrzany piec, tak? Podgrzewamy piec, tak jak w czajniku, ta woda szybciej paruje, szybciej jest w obiegu, coraz gwałtowniejsze procesy. Więc, więc te powodzie miejskie będą się zdarzać, będą się zdarzać prawdopodobnie coraz częściej. Czy miasta są gotowe na, na powodzie miejskie? Myślę, że zaczynają mieć świadomość, że to zaczyna być problem. Zaczynają się działania takie troszkę na mniejszą skalę. No, powiedzmy zielone torowiska, zielone przystanki, to jest jakiś element właśnie rozszczelniania przestrzeni miejskiej, czy e, magazynowanie wody, która spływa z placów, czy, tak, czyli robienie po prostu budowanie zbiorników, podziemnych zbiorników na deszczówkę. To jest między innymi sposób na to, żeby, żeby troszeczkę złagodzić te zjawiska ekstremalne. Ale też trudno sobie wyobrazić, żeby na przykład w centrum Warszawy nagle usunąć cały asfalt, całą, cały beton i zrobić teren zielony. Więc myślę, że możemy próbować się przed tym chronić, ale tak do końca nie jesteśmy w stanie.